Aby zaprogramować harmonogram ciepłej wody użytkowej, strzałkami przechodzimy do zakładki Programy. Następnie wybieramy wodę użytkową. Ustalamy, w jakich godzinach ma być włączone przygotowanie ciepłej wody. W tym celu naciskamy na dany dzień tygodnia, następnie strzałkami możemy wybrać godzinę rozpoczęcia. Klikamy na ikonkę od, tak aby pojawiła się możliwość ustawienia zakończenia cyklu. Świadczy o tym literka A. Zatwierdzamy. Jeśli chcemy skopiować ustawienia, wybieramy przycisk kartki, a dzień tygodnia zmieniamy poprzez kliknięcie na nazwę. Przyciskiem karteczek wklejamy dane ustawienia. W przypadku, gdy harmonogram został niewłaściwie zaprogramowany, klikamy na czerwony krzyżyk i wybieramy dni, w których dane mają zostać usunięte. Zatwierdzamy. Wracamy do ekranu głównego poprzez przycisk domku.